Kładziemy się. I teraz tak zrobimy. Nogi wąsko, palce złączone, pięty na zewnątrz. Tak jest.
Tak.
I to ćwiczenie to nam przepracowuje
Za, za duży ciężar chyba. Zmienimy pan to na mniej? Wydaje mi się, że nam za dużo.
do góry?
No mniej, mniej może tak.
Okej, okej. Yy, I tu zrobimy półbłoniasty, półścięgnisty, żebyśmy od samego dołu zaangażowali, tak jest. I cały czas te palce złączone, tak? I wewnętrzna strona idealnie naszych przy tych przywodzicieli. Tak. Tak jest. No, bardzo ładnie. I żeby zaangażować tą głowę, no, a żeby zaangażować tą, te głowy niżej położone tutaj, czyli od samego, bym powiedział, zgięcia tutaj, to my możemy zrobić jeszcze inny wariant, tak jak teraz w tej chwili się trzymasz, tylko palce cyk, cyk i proszę bardzo, próbuj.
Mhm. Stopy tak są mniej, no.
No też wąsko, tak.
Też tak.
A jak za ciężko będzie, to trzeba zrobić równolegle stopy, ale wąsko. Tak. I co? Czuć.
Mhm.
No właśnie, ale to widać, co się tutaj dzieje. No, rewelacja. Tak. No i właśnie tak jest. Przede wszystkim dolne partie, tak? Półbłoniasty, półścięgnisty, dokładnie. Jak się oddziela idealnie, bym powiedział, ta dwójka nawet zewnętrzna strona. Super. To by była pierwsza wersja i tego by trzeba zrobić w tym wąskim ustawieniu stóp. Trzeba zrobić dwie serie. A dwie serie szeroko, ale stopy na zewnątrz, bo teraz zrobiliśmy dół, a teraz musimy zrobić o, oddzielenie się czworogłowego od dwugłowego. Dokładnie tak, czyli leżymy na, yy, wiesz, na tych bocznych głowach, tu na tej łezce, dokładnie tak. Proszę bardzo, płasko. Tak, no właśnie. Dokładnie, widać już od razu. O, proszę bardzo, jaki żel. No, a my tej końcóweczki troszeczkę tu nie mieliśmy zrobionej. No, tak. Totalnie na zewnątrz, bo już widzę, że się... No właśnie, o tak. Bym powiedział tak, jak idzie do góry, to idzie szeroko. A tu z powrotem możesz złożyć pięty, ale potem znowu rozciągamy. No ale i tak jest idealnie, dokładnie. O. I nam zależy na tym właśnie wcięciu.
Nie może być dwugłowy taki szeroki, jak jest czworogłowy. To są dwie głowy, jak sama nazwa wskazuje, więc to musi być o połowę węższa noga od tego, co jest z przodu. A jak już widzę kogoś, kto ma no, taką samą szerokość na dwójce jak na czwórce, no to już wiadomo, że coś tam jest, no nie, nie halo, że tak powiem, no bo to skąd taka szerokość? Czyli albo za duże ciężary są brane pod uwagę, mało rozciągnięcia i tak dalej, tak? Tylko cały czas jest zbudowana jakby taka wielka masa, wtedy ta noga duża, to i pośladek, no niestety skądś ta dwójka musi wychodzić, tak? To ten poślad też jest duży, wtedy tracimy trochę na proporcjach, no bo pośladek taki wielki jak plecy, no więc to też trochę przegięcie. Podstawowe ćwiczenie. Dwa warianty takie, czyli wąsko od dołu, szeroko u góry, tak? I, i sam bok.
Zaraz parozie jeszcze zrobię, pokażemy.
Okej, dokładnie, tak. O, widzisz, ja, ja się ustawiam tak, o. No, i teraz tu szukam, gdzie mam te końcówki. O. No, masz za blisko. No, i widzisz, ja tutaj rozciągam, o, a tutaj jakby robię je równolegle, tak? Bo wiadomo, że jest cały czas ciężko jest tak, o, tak trzymać te nogi, no. No więc to ja staram się robić o tak, że cyk, no. I tu rozciągam je, o. I tu troszeczkę do, do środka, o, w ten sposób. Ale to trzeba minimalnie. Może to będzie, będzie łatwiej. No. To będzie pierwsze, potem zrobimy takie pokombinowane, lekkie dwójka i trzecie takie jeszcze, takie dobre, dobre, no, będzie być fajny filmik nawet z tego może wyjść. Dwa fajne takie ćwiczenia. To taka, bym powiedział, rozgrzewka. Wejdź no tutaj tą sztangę na kark. Tak. Chodź tutaj do tyłu. Weź tu wyszedł z tego. W miarę szeroko. Jeszcze szerzej. Tak. I teraz robisz tak. Dzień dobry na razie. Robisz tyłek do tyłu. Tak. I teraz robisz przysiad. Cyk. Wstajesz i dopiero się prostujesz. Czyli takie, bym powiedział, cyk, cyk, cyk. No, ale po kolei. Ciach. Teraz przysiad. Wstajesz normalnie, prawie tak i dopiero potem się prostujesz.
Wstaję normalnie.
Tak. No właśnie. Tak. Teraz się podnosisz i dopiero potem na koniec ostatni ten wariant do góry. Niekoniecznie musi być tak głęboko. To wystarczy tylko tak, żeby zaakcentować. Tak.
Dokładnie. A widzisz, bo jeszcze nie dość, że naciągasz, to jeszcze robisz przysiad. Więc jeszcze te dwójki mocniej są zaangażowane.
Poślady też.
Tak, tak, i poślad, nie? Tak, tak, bo on jest napięty i musisz na napiętym pośladku właśnie z tyłu, o właśnie o to chodzi. Wykonać ten ruch, tak jest. Tak, perfekt. Dokładnie tak jest. Taki. No i teraz...
No, ciekawe, to mnie zdziwiło trochę.
<laughs> A teraz jeszcze ci pokażę no, najtrudniejszy wariant na nogi, na dwójki. Tylko muszę przygotować. Pokazywałem takie ćwiczenie, czy nie? Te czy te, nie wiem, które są lepsze. Mniejsze, większe, jeden kij. No, matę tutaj rozciągniemy, bo musi się położyć na plecy.
Uch.
Tak? Zrobi matę rozciągnąć się tu?
Myślę, że nie trzeba, nie.
Dobra. I teraz robisz tak. Ojejku. <laughs> I patrz teraz. Od góry.
No, ciężko to widzę. Mhm. Ach, już od samego patrzenia czuję.
I już naprawdę tak.
I dwójkę, i poślady właśnie.
I już naprawdę go czuć.
Tak.
Tak. No tak, żeby dla stabilności szeroko, tak się trzymasz. Tak, pośladek do góry wysoko i jak najbardziej dokładnie podciągasz się w powietrzu. Tak. I nogi mocno pod pośladek.
A szerzej mogę?
Szerzej może, jak ci wygodniej, tak. Ojej, a jak wewnętrzna strona, tu widać...
Tylko też, kurde, łydki bardzo te.
No też, bo to wszystko się spina, tak. Ale tu jak się wewnętrzna strona spina. Coś nieprawdopodobnego. No, super. Widzisz, w twoim przypadku to widać fajnie, bo ty trzymasz w powietrzu. Tak. Dokładnie.
Mhm.
Uff, nie no, ja tylko po kilka. Uff. A te łydki mi przeszkadzają, bo tak cały czas są w napięciu.
Potem masz to, to masz taką też dużo. No bo to jest takie podwinięcie tu. No ale co tu się dzieje?
I one cały czas są w napięciu.
Tu. Naprawdę rewelacja.
Dobra, ale tak po, po sześć osiem dam radę, ale jeszcze chwilę.
Tak. Tak, tak jest. A przede wszystkim właśnie no, ta wewnętrzna, oj, wewnętrzna strona. Tak. No tu widać stąd, jak to pięknie. Po prostu w innej płaszczyźnie, no, spięcie tego, tej dwójki, no. Tak jest.
Dobra, po osiem pół.
No, w zupełności wystarczy, tak. No, na dwójki też jest dużo. Okej.
No i tyle. I fajnie. Najcięższy trening zrobiony.
No, żebyś wiedział, nogi zawsze są ciężkie, tak.
Nogi ciężko zawsze.
To nawet byle co robisz, widzisz, a jaki człowiek się umęczy przy tym. Także tu trzeba mieć naprawdę formę, żeby, żeby zrobić takie nogi. Pewnie, że masz nogi wytrenowane na sto procent, bo to tak, to już to, co myśmy tu zrobili, w połowie wszyscy już wysiedli na sto procent. Dlatego Monika daje też dziewczynom takie ćwiczenia, bo to jednak one są dla bab perfekt. Te wszystkie takie, co prawie tu robimy. Tak. Tylko że kobiety no niestety mają większą wytrzymałość, ale ci się ta dwójka spina. No coś nieprawdopodobnego. Tu widać ewidentnie. Tak. No. Tak, tak. No. Nie ma żadnego takiego ćwiczenia, w którym by się w ten sposób mięśnie układały. Nie ma. Wiesz, bo mają tą maszynę taką do spinania, ale to robi ogólną masę mięśniową i bym powiedział jeszcze, no, skraca, dlatego wszyscy mają ją jakby dwójkę zrobioną od dołu do połowy, do połowy uda. Tak jak jest wklęsłość tu, tak jest i wklęsłość tu. No. To od razu widać, że to jest zrobione na maszynie, a nie no, na ciężarkach, na sztangielkach i tak dalej, żeby porozciągać. Ćwiczeń na dwójki jest mnóstwo. Myśmy się stricte skoncentrowali tylko na tym, żeby zrobić ostatni trening przed zawodami. Będzie już po zawodach, będziesz już na totalnym offie i wtedy dopiero przygotowujemy, przygotujemy jakiś inny trening, żebyś mógł zrobić no, całkowicie wszystkie grupy mięśniowe, tak? Bo teraz to robimy stricte pod, pod ciebie, no, na zawody. No, a potem możemy ewentualnie kiedyś tam przysiąść i spiąć się i wtedy zrobić taki bardziej no, masowy. Taki Żebyśmy znowuż tam nie zgubili tych naszych gabarytów, tak? No. Wiecznie rzeźbić nie możemy, no.
No, czyli co? No, no, czyli co, na dwójki wystarczy na dzisiaj?
No to nie wiem, jak tam uważasz, no.
Trzy ćwiczenia mamy.
Bo jak jeszcze chcesz jakieś coś innego, no nie wiem, no to jakieś ćwiczonko, no.
No to może w sumie jeszcze jedno, dosyć dobrze idzie, to jeszcze jedno możemy zrobić.
Obojętne nawet jakie, o. Wystarczy, o. Coś takiego tylko. O.
No to lecimy z hantlem, tak?
No to proszę bardzo, dokładnie. Nie wiem, czy, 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 czy kółko, czy, czy, czy co ci będzie wygodniej trzymać? Czy sztangielka, czy dwie sztangielki?
Chyba sztangielkę, tak może takie.
No właśnie, tak, tak. To nie potrzeba nawet dużego ciężaru, bo to tylko dla rozciągnięcia, tak. No. Tak, a druga, tu sobie uginasz, a ta jest cały czas wyprostowana. Nie, ta jest cały czas wyprostowana. Tak, tą uginasz i schodzisz wzdłuż tej nogi. Tak jest. Tak. I to uginasz na tyle, żeby ta była idealnie wyprostowana. Tak. No, dokładnie. No i czuć chyba, nie? Jak się rozciąga. No. Tak. Też bardzo dobre ćwiczenie na rozciągnięcie dwójek właśnie. I te poszczególne głowy idealnie się naprawdę rozciągają.
No czasem robię tam martwy taki na prostych, taki standardowy powiedzmy.
No tak, tak, taki prosty ja wiem.
Ale tutaj no przy tym ułożeniu nóg, no bardziej to czuć, bardziej czuć.
Inaczej, no właśnie, tak, na sto procent. I wiem, że połączenie pośladka z dwugłowym też idealnie, bo tu wszyscy mają problem zawsze tutaj pod tym pośladkiem, zawsze nam tam coś. Tak.
Lewa strona ciężej.
No ale to musisz uginać nogę sobie.
Tak, ciężej skoordynować.
A tamtą totalnie wyprostowaną. Tak. A tą sobie uginaj. Jak tam widzisz, że już jest, to ugiąć ją jeszcze głębiej. Tak. Patrz, jak teraz nogi widać. Napnij. No. No. Bokiem. O, i jakie masz go. Tak. O. O. I właśnie tam ta dwójka to ci tutaj dociągała idealnie taką tą końcówkę. Widzisz, że tutaj to. O. Czyli uważam, że nogi przepracowaliśmy. No ja myślę, że naprawdę dałeś radę, bo to no, raz, że dużo ćwiczeń, może bym powiedział za dużo trochę, ale
Przepracowany porządek. Czy za dużo? Nie ma za dużo.
za dużo nie ma. Też tak myślę, że nie ma za dużo. Zwłaszcza jak twoje nogi są takie duże, więc potrzeba, no, dużo tych szczegółów tam jest i potrzebujemy je wszystkie zaangażować, tak? No więc nogi to nie jest jedna całość, tylko dzisiaj po treningu widać, tak, że każdą głowę żeśmy próbowali osobno jakby zaangażować, tak, że ciężaru nie było, ale technicznie było ciężko, tak, no. No myślę, że Wygrasz te zawody to.
Nie, no to spokojnie. To nigdy nie ma co gadać.
Nie, no
Nie ma co
Filmik będzie
fajnie, tak, tak.
gadać przed.
opublikowany po zawodach, więc się okaże. Dogramy później końcówkę.
A właśnie, bo ten filmik będzie po zawodach raczej
A no właśnie, tak, tak.
No.
opublikowany, więc to...
No więc właśnie, tak.
To, no cóż, okaże się.
Nie, no jest okej, naprawdę. Fajne nogi, tak, dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
Bo to niekoniecznie, że duża noga, to znaczy, że nie ma nic do roboty. Bo jednak, no, sam widzisz, że nawet pomimo, że już nie ma żadnych braków, dobrze jest zaangażować troszeczkę w inny sposób nogi i one wtedy też jeszcze inaczej reagują. Teraz będziemy mieli czas na odpoczynek z tymi nogami, na pewno wyjdą super. No, także jestem zadowolony. A przede wszystkim, no, widać, że ta kondycha twoja tutaj przed zawodami, pomimo, że człowiek jest na redukcji i wiesz, tak jest, już zmęczony i tymi zawodami i tym wszystkim, a mimo wszystko dałeś radę, no, bo to nie jest taki prosty plan, jak ktoś by chciał spróbować teraz przerobić go sobie dla swoich potrzeb, no to zobaczy, o czym my tu mówimy, że to każde ćwiczenie to jest naprawdę technicznie zrobione, tylko trzeba, no, według tam ściśle tych zasad, które żeśmy teraz zrobili, tak?
No już zmęczony trochę jestem, to na pewno.
Bo jak sobie każdy tam poustawia inaczej stopy, inaczej nogi, inaczej siądzie, no to wiadomo, że to już troszeczkę nie tak jak potrzeba, no. A my zwracamy uwagę na każdy tutaj szczegół, więc technicznie jesteś bardzo dobry, także ja lubię z takimi pracować, bo to nie ma roboty, pokażę palcem, co trzeba zrobić i to jest wszystko perfekt. Okej, no to co? No.
Na dzisiaj wystarczy.
Dokładnie tak, tak, tak.
Także panie Jerzy, dziękuję bardzo po raz kolejny.
No.
Wam również dziękuję za oglądanie. No i myślę, że za niedługo kolejne filmy tego typu, prawda?
Dokładnie. No jeszcze nam została do zrobienia, jakbyśmy mieli całe grupy, no to jeszcze klatka i ręce. Biceps, triceps.
No i to zrobimy, myślę, że jeszcze w tym roku.
Dokładnie tak. No.
Dziękujemy i do następnego.
Również.